Dzień dobry Państwu. Witam Państwa sprzed Muzeum Zamkowego w Pszczynie, które przygotowuje się do otwarcia, do udostępnienia swoich wnętrz, abyśmy wreszcie byli razem nie tylko na zewnątrz, ale również wewnątrz. Sytuacja na Śląsku jest bardzo skomplikowana. Notujemy wzrost zachorowań i bez konsultacji ze specjalistami nie mogę podjąć takiej decyzji, aby otworzyć muzeum. Mamy już zgodę i akceptację naszych warunków zwiedzania przez powiatowego inspektora sanitarnego w Tychach. Mamy akceptację zarządu województwa. Natomiast życie pisze nam trochę inny scenariusz. I dlatego tak ważna jest współpraca ze specjalistami, a w naszym przypadku z panem doktorem Marcinem Leśniewskim, dyrektorem Szpitala Powiatowego w Pszczynie.
Szanowni Państwo, kwestia bezpieczeństwa, również bezpieczeństwa w zakresie epidemicznym, epidemiologicznym jest absolutnie kwestią kluczową i nawet tak niezwykłe miejsca, tak świetnie prezentujące dorobek i wszystko, co związane jest z historią rejonu, w którym żyjemy, muszą podlegać pewnym obostrzeniom. Współpracujemy z panem dyrektorem w zakresie przygotowywania muzeum do otwarcia się na zwiedzających. Wydaje się, że ciągle jeszcze to nie jest ten moment. Głównie ze względu na ogólną sytuację epidemiologiczną w kraju w ogóle, a na Górnym Śląsku w szczególności. Stąd właśnie mój wniosek i propozycja, żeby jeszcze chwilę dopóty, dopóki nie będziemy widzieć ewidentnego przełamania w owej krzywej, wstrzymać się przed otwieraniem pałacu dla zwiedzających. Dyktowane jest to głównie troską o osoby, dla których przejście przez chorobę zwaną COVID-19, wywoływaną przez koronawirusa, może być dramatyczne. Chodzi nam o osoby starsze, o seniorów oraz o osoby obciążone chorobami przewlekłymi. Tutaj mam na myśli przede wszystkim cukrzycę, choroby układu krążenia i przede wszystkim choroby układu oddechowego. Chodzi o to, żeby te wszystkie osoby ochronić, a zaproszenie do pałacu nawet młodych ludzi, nawet ludzi zdrowych, którzy Mogą się nie obawiać w jakiś szczególny sposób tej infekcji, mogłoby spowodować rozprzestrzenianie się wirusa w środowiskach, które chcemy uchronić. Stąd z mojej strony rekomendacja dla pana dyrektora Macieja Klussa, żeby jeszcze pałacu nie otwierać, żeby go nie otwierać nie ze względu na młodych, pełnych energii i radości ludzi, którzy chcieliby eksplorować wnętrza tego muzeum, tylko ze względu na tych wszystkich, z którymi oni mogą się zetknąć i przenieść na nich wirusa, ale na przykład te osoby przychodzące do pałacu, stykające się z sobą, dają duże ryzyko zakażenia osób, o które dbać powinniśmy w szczególny sposób. Wydaje się, że to w ogóle jest przyszłość panowania nad tego typu epidemiami, wyodrębnianie osób, grup, które są szczególnie narażone i chronienie ich w dwójnasób. Być może w czasie najbliższym, w ciągu tygodni, dojdzie do ewidentnego spadku zachorowań, do ewidentnego zmniejszenia ryzyka i wtedy będzie możliwe otwarcie muzeum, oczywiście pod wieloma obostrzeniami związanymi głównie z ilością zwiedzających, ze zdrowiem zwiedzających, z bezpieczeństwem również pracowników pałacu.
Na razie ten dzień otwarcia muzeum jeszcze chyba jest daleki. Muzeum Zamkowe w Pszczynie jako instytucja samorządu województwa śląskiego jest otaczana troską przez organizatora. My jesteśmy jestem cały czas w kontakcie z władzami województwa śląskiego, ale przede wszystkim tutaj na miejscu w Pszczynie właśnie z panem dyrektorem Marcinem Leśniewskim, z panem burmistrzem Dariuszem Skrobolem czy z władzami powiatu. Dlatego wtedy, kiedy będziemy już wiedzieć, że to ryzyko jest zminimalizowane, bo ono prawdopodobnie nie zniknie długo albo nigdy. Wtedy, kiedy będziemy wiedzieli, że możemy otworzyć wnętrza, że te wnętrza będą bezpieczne, w miarę bezpieczne, bo my nigdy chyba nie będziemy w stanie powiedzieć tak, jesteście w 100% państwo bezpieczni. Nie ze względu na nasze wnętrza, tylko ze względu na tegoż wirusa. Ale mimo wszystko zapraszamy na razie wirtualnie do odwiedzenia muzeum, a w przyszłości już zapraszamy do wnętrz naszego zamku, stajni i do Promnic.